Będziemy też potrzebować narzędzi. Zamówię wszystko i przekształcimy ten pokój. O, nadchodzi kurier. Hurra! Jesteś w samą porę. Postaw to wszystko tutaj. Dobrze. A to dla ciebie, dzięki za tak szybkie przybycie. Najwyższy czas zrobić sobie nowe łóżka. Będziemy potrzebowały kilku desek i narzędzi. O czymś jeszcze zapomniałyśmy. Teraz okej. Wow, wkrętarka! Błyskawicznie poskładam łóżko. Agenci są uzbrojeni i gotowi do akcji. Teraz szybko złóżmy ramę i możemy dekorować. Myślę, że świetnie nam idzie. Tak, jestem prawdziwym mistrzem w tej robocie. To nie jest takie trudne. Zaraz skończymy pierwsze piętro i zaczniemy drugie. Zobaczcie, jakie jesteśmy silne. Nawet bez chłopaków dałyśmy radę. Rewelacja. Prawda, brawo my. Teraz pomalujmy nasze nowe łóżka. Wow, jakie żywe kolory. Ten niebieski kolor jest taki ładny. Mój ulubiony to żółty. Mnie najbardziej podoba się zielony. Co może być lepszego niż czerwony kolor? Najwyższy czas pomalować nasze łóżka. Tylko najpierw pomóżcie mi wejść na górę, bo sama nie dam sobie rady. Myślę, że ty też musisz wejść. Wezmę troszkę farby i zacznę od ścian. Wychodzi całkiem nieźle. Ostatnie pociągnięcia, super!
Come on!
Te łóżka są o wiele lepsze. Świetna robota, dziewczyny. Trzymać. Zgadzam się, brawo! Wydaje mi się, że jest tu jakoś pusto. Wiem, trzeba wszystko udekorować. Zobaczmy, co tu mam. Żółte róże. Jakie urocze. Myślę, że będą świetnie wyglądać na ścianie. Tak jest o wiele lepiej. Jeszcze tylko kilka szczegółów i gotowe. Wychodzi mi całkiem nieźle. I jeszcze ten miękki fotel, teraz jest o wiele przytulniej. Ciekawe, czy Emma jest taka podekscytowana. Wow, jak pięknie! Ja też powinnam udekorować swój pokój. Niebieskie gwiazdki świetnie się sprawdzą. Będą pięknie błyszczeć. Przykleimy kilka tutaj.
Okay.
I jeszcze tutaj. Świetnie. Dmuchany fotel będzie idealny do siedzenia. Gotowe.
I moja ulubiona zabawka. Tak od razu lepiej. Mm, te ściany są zbyt gołe. Trzeba je ozdobić. Trochę błyszczącej folii i balon na suficie sprawią, że mój pokój będzie jeszcze fajniejszy. Folia już wisi. Teraz czas na kulę. Dodam miękki fotel, będzie o wiele wygodniej. Rewelacja. Jak urządzić swój pokój? Ciekawe, co tam mają dziewczyny. Wow, jak pięknie. Czas, żebym ja zabrała się do pracy. Zacznę od udekorowania ściany i dodaniu kilku balonów. No, od razu lepiej.
I love you.
Pięknie. A ten uroczy kinket będzie idealny. Powieszę go na ścianie. Prawie zapomniałam o fotelu. Super. Jak fajnie mi to wyszło. Rzeczywiście ekstra. Cześć, malutki. Jaki jesteś słodki i zabawny. Teraz będziesz tutaj mieszkał. Nie miałam czasu zrobić dla ciebie domku, ale zaraz to naprawimy. Spójrz, co tu mam. Teraz będziesz najszybszym żółwiem na świecie. Dobra, siadaj wygodnie. Jedziemy. No i jak? Ale fajnie to wymyśliłam. Rzeczywiście, to był rewelacyjny pomysł, Samantha. Ja też chcę mieć zwierzaka. Chodź tu, mój słodziaczku. Zobacz, co tu mam dla ciebie. Twój domek jest tak samo niebieski jak mój pokój. Teraz będziesz tu ze mną mieszkać. Ja też nie zapomniałam o moim ptaszku. Chodź tutaj. Twój domek będzie na samej górze i zawsze będziemy mogli się widzieć. Ojej, wszyscy mają jakieś zwierzaki. Gdzie są moje rybki? Tu jesteście. Gratulacje, dzisiaj się wprowadzacie.
Okay.
Oto wasz nowy domek. Świetnie. Z wami będzie mi o wiele fajniej. Witam. Halo, kurier? Przywieź moje zamówienie jak najszybciej. Czekam. Hurra, to dla mnie. Zaraz zjem coś pysznego. Wejdź i postaw to tutaj. Dziękuję. Najwyższy czas na przekąskę. Moje ulubione słodycze. Od czego by tu zacząć? Pyszności! W samą porę umieram z głodu. Wezmę batoniki i te czekoladki. Zielone czekoladki są dla mnie. Uwielbiam czekoladę. Chyba widzę coś dla siebie. Nie masz nic przeciwko temu, żebym wzięła te słodycze. Właściwie to zamówiłam te słodycze dla siebie. Jesteście takimi łakomczuchami. Został mi tylko jeden mały batonik czekoladowy. Dobra, wezmę go, zanim go zauważycie. Kocham Oreo. Mój ulubiony batonik nuts. Co może być lepsze niż czekolada? Jakie pyszne, ale zjadłabym coś jeszcze.
Widziałam już ten filmik. Jakie nudy. Co by tu porobić? Co my tu mamy? Konsola? Fajnie.
Okay.
Ale dużo wygodniej będzie grać na dużym ekranie. Wow, wybiorę najfajniejszą furę. Pokonam wszystkich i będę pierwsza. Muszę tylko mieć godnego przeciwnika. Ej, co tam? Wow, ekstra! Zagrajmy! Przy okazji jestem świetnym kierowcą. Nie sądzę, że możesz mnie pokonać. Przekonamy się o tym. Dziewczyny, ja też mogę zagrać? Raczej nie. Ach tak? No i już nie chcę. Nie smuć się, mam pomysł. Trzymaj! Teraz czeka nas prawdziwa taneczna bitwa. Mam nadzieję, że umiesz tańczyć. Nie martw się o to, jestem najlepszą tancerką w tym pokoju. Jesteś gotowa? Uważaj na parkiet. Nie zapominaj o ruchach rąk. A teraz mój popisowy taniec. Niezła zabawa. Ojej, jak fajnie się tam bawią. Ja też bym z chęcią potańczyła. Dziewczyny, mogę się do was przyłączyć? Sorry, ale wszystkie miejsca na parkiecie są zajęte. Może innym razem. Kurczę, tak chciałam potańczyć. Pod łóżkiem jest naprawdę dużo miejsca, ale chciałabym, żeby było go jeszcze więcej. Będę potrzebowała do tego kilku desek i piły. Emma, co ty robisz? Nie widzisz? Robię drewniany stelaż na moje łóżko. Stelaż? Co? No to ja nie mogę być gorsza. Zostało jeszcze kilka śrubek do przykręcenia. I można postawić na tym łóżko. Zobacz, jak fajnie mi wyszło. Okej. Też mam pomysł.
Awesome!
Kilka śrubek. Myślę, że wszystko gotowe.
Cool.
No okej, gotowe.
Oh my god.
Samantha, jak ci nie wstyd zgapiać cudze pomysły? Nic nie zgapiłam. Wszystko wymyśliłam sama. Twój domek pod łóżkiem nie będzie tak fajny jak mój.
Okay.
Bo właśnie teraz zamierzam udekorować go kolorowymi wstążkami.
Wow!
Właśnie w ten sposób. No nieźle, ale ja mam lepszy pomysł. Co masz na myśli? Właśnie zamierzam pomalować ściany białą farbą.
Prawie gotowe.
Cool.
Wielkie mi rzeczy. Mój domek i tak będzie ładniejszy.
Wow!
Co by tu zrobić, żeby mój domek był jeszcze piękniejszy? Wiem! Powieszę zasłonki.
What's the matter with you?
Samantha czegoś takiego na pewno nie będzie miała. I co z tego? Poradzę sobie bez zasłon. Zamiast nich mogę użyć kolorowej narzuty. Spójrz, jak pięknie. Rewelacyjnie to wyszło. Trochę tu pusto.
Hmm.
Muszę udekorować mój mały domek. Mam nadzieję, że babcia nie będzie miała nic przeciwko, jeśli pożyczę trochę kolorowego papieru samoprzylepnego. Przyda mi się też jej koc.
Oh.
Z koca będzie wspaniały dywanik.
Okay. What?
Hmm?
A z tego papieru wytnę rysunki, które przykleję na ścianach. Dywanik gotowy. Zostały tylko rysunki. Super! Ja też mam fajny pomysł.
Bingo!
Wykorzystanie koca jako dywanu to świetny pomysł. Moja Kissy Missy bardzo lubi różowy kolor. A papier pomoże mi udekorować ściany. Tylko spójrzcie, jakie to piękne. Myślę, że zrobiło się tu naprawdę przytulnie.
Hmm.
Muszę tylko przykleić tapety. Taki delikatny kolor. Super to wygląda. A to przyczepię tutaj. To był świetny pomysł. Ekstra! Można też przyczepić na ścianę kilka fajnych obrazków.
Awesome!
A ja będę miała nawet własny księżyc. I to z latającym spodkiem i rakietą. Tylko spójrzcie, mam prawdziwy kosmos. Już prawie skończyłam. Jestem zachwycona. A to powieszę tutaj. Powieszę też srebrne łańcuchy. Dzięki temu w domku zapanuje przytulna atmosfera.
A ja mam bardzo dużo wachlarzy. Tylko spójrzcie, jak wyglądają teraz te ściany. Lampki też mam. Przykleję je na ścianę. I od razu włączę. A za pomocą waty zamienię je w prawdziwą chmurkę.
Wow!
Jak pięknie to wygląda. Jak miło jest być we własnym domku. Tylko troszkę niewygodnie jest tu leżeć.
Bingo!
Wiem, muszę zdobyć coś miękkiego.
What?
To świetny pomysł!
Oh.
A teraz to zupełnie coś innego. Uwielbiam pufy. Są takie miękkie i wygodne. Od razu lepiej.
Uh-huh.
Przydałby mi się też stolik. Najważniejsze, żeby był równie uroczy jak reszta w moim pokoju. Teraz stolik wygląda jak słodki cukierek. Będę na nim przechowywała wszystkie moje kosmetyki. Super! Mnie też czegoś brakuje. Wiem! Zrobię sobie prawdziwą tarczę do gry w rzutki. To wstawimy tutaj.
Cool!
Gotowe.
Hey!
Emma, chodź się ze mną pobawić. Chętnie. Samantha, jak masz tu ładnie. Bierz lotki. Zagramy w rzutki.
Wow!
To takie fajne. Tak, to dopiero jest zabawa. Przebiłyśmy wszystkie baloniki.
Cool! Hey!
A teraz zapraszam do mnie.
Wow!
Samantha, zrobię ci makijaż.
Okay.
Będziesz tak piękna, że nie poznasz się w lustrze. Ojej, naprawdę jestem piękna.
Wow!
Dziękuję, Emma. Kurczę, to łóżko jest za wysoko. Jak mam się na nie dostać?
What?
A ja wymyśliłam świetny sposób, zamierzam zrobić drabinę.
Prawie gotowe. Tadam! Wspinanie się na łóżko jest teraz takie łatwe. To genialne, ale po co robić drabinę, skoro można ją po prostu przynieść? Emma, chcesz coś przekąsić?
Oh.
Łap Skittles. Bardzo dziękuję.
Okay.
Mam tu akurat specjalny automat. Będzie mi dawał cukierki. Jakie pyszne.
Hmm.
Chyba musimy wymyślić, jak połączyć nasze łóżka. Mam pomysł. Najpierw trzeba naciągnąć sznurek, a potem powiesić na nim zwykłe wiaderko.
Okay.
Super!
Cool!
Rzeczywiście! A teraz możemy przekazywać sobie nawzajem różne smakołyki. Emma, mam dla ciebie kinder niespodziankę. Jakie dobre! To miło z twojej strony.
Awesome!
A ja zrobię Samancie mały żarcik.
Hey!
Zobaczymy, co powie, gdy zobaczy tego węża.
Uh, thank you very much.
A, Emma! Przestraszyłaś mnie!
What?
Moje serce prawie stanęło.